Wielki i wyjątkowy dzień dla nas. Szanowny Panie Prezydencie, w imieniu mieszkańców powiatu kolskiego witam serdecznie na ziemi kolskiej. To dla nas ogromny zaszczyt i wielkie wyróżnienie. Chociażby z tego powodu, Panie Prezydencie, że nigdy dotychczas w historii naszego powiatu głowa państwa nie była z oficjalną wizytą wśród samorządowców, ale i mieszkańców powiatu kolskiego. Panie Prezydencie, dziękujemy też za to, że dzięki Panu nie mogliśmy sobie wyobrazić lepszej promocji powiatu kolskiego, jaka jest spotkanie z Panem Prezydentem i tak liczne media ogólnopolskie przybyły tutaj na to spotkanie relacjonujące to zdarzenie. Dziękujemy, Panie Prezydencie. Korzystając z okazji, chciałbym również przywitać właśnie bardzo gorąco wszystkie media, które przybyły na to spotkanie. Witam serdecznie Państwa. Panie Prezydencie, Panie Prezydencie, powiat kolski to duży powiat, ponad 1000 km² powierzchni. To 11 gmin, w których mieszka blisko 88 tysięcy mieszkańców. To powiat z dobrze rozwiniętym rolnictwem i produkcją rolną. To tutaj mamy jako symbol naszego rozwiniętego rolnictwa Okręgową Spółdzielnię Mleczarską w Kole. Panie Prezydencie, powiat kolski to również dobrze rozwinięty przemysł. To tutaj mamy zakłady produkujące szkło, mamy zakłady produkujące materiały ścierne, mamy tutaj również bardzo zaawansowane nasiennictwo, zakłady produkujące traki przejezdne. To tutaj chyba najbardziej sztandarowym produktem naszego powiatu jest ceramika sanitarna Koło.
Panie prezydencie, towary i produkty z terenu powiatu kolskiego tak naprawdę można spotkać praktycznie na wszystkich kontynentach tego świata. To jest bardzo dobrze i mocno rozwinięty przemysł i myślę, że ważny element na mapie gospodarczej naszego kraju. Ale panie prezydencie, powiat kolski to również bardzo ciekawa i bogata historia. To przede wszystkim miasto koło królewskie, miasto z symbolem, zamkiem warownym króla Kazimierza Wielkiego. To tutaj, panie prezydencie, również można znaleźć początki polskiego parlamentaryzmu. 550 lat temu, tu niedaleko, w klasztorze ojców Bernardynów odbywały się pierwsze sejmiki generalne prowincji wielkopolskiej. To tutaj, panie prezydencie, w klasztorze ojców Paulinów w Brdowie znajduje się obraz Matki Boskiej Zwycięskiej, który mieliśmy przyjemność replikę podarować dzisiaj panu prezydentowi. Obraz, który tak pięknie poprowadził naszego króla Władysława Jagiełłę do zwycięskiej bitwy pod Grunwaldem. Tutaj też, panie prezydencie, oprócz tej pięknej i chlubnej historii były też rzeczy tragiczne i smutne. Tutaj też był pierwszy obóz zagłady, obóz Kulmhof nad Nerem w miejscowości Chełmno. Pierwszy niemiecki obóz zagłady, który pojawił się podczas II wojny światowej już w 1940 roku. Ale tutaj na granicach naszego powiatu również, panie prezydencie, można zobaczyć, spotkać grobowce sprzed 3000 lat przed naszą erą, nazywane polskimi piramidami. Grobowce z epoki lejkowatych i tak naprawdę świadczące o tym, że na tym terenie funkcjonowały już zorganizowane społeczności już wiele wieków temu i to bardzo dobrze zorganizowane społeczności. Panie prezydencie, to jest naprawdę istotny, jak powiedziałem już wcześniej, powiat na mapie gospodarczej kraju z bardzo ciekawą i myślę, że interesującą historią. Ale tak naprawdę siłą tego powiatu, panie prezydencie, są sami mieszkańcy. Mieszkańcy tego powiatu. To są bardzo ciepli i życzliwi ludzie, ale przede wszystkim bardzo przedsiębiorczy i pracowici. I dlatego, panie prezydencie, niezwykle cieszę się, że znalazł pan ten czas, tą chwilę na to, by spotkać się z nami, samorządowcami, ale przede wszystkim właśnie z naszymi mieszkańcami, mieszkańcami powiatu kolskiego, którzy myślę, że w tej już bezpośredniej rozmowie z panem prezydentem, kiedy będzie okazja już spotkać się twarz w twarz z naszymi mieszkańcami, pewnie powiedzą o tym, co ich cieszy, co ich raduje, z czego są dumni, ale pewnie i o tym, jakie są ich problemy i troski. Panie prezydencie, jeszcze raz niezwykle jestem wdzięczny, że przyjął pan zaproszenie na spotkanie się z nami na terenie powiatu kolskiego i poświęci nam pan cały dzień dzisiaj. Panie prezydencie, to dla nas wielki i szczególny dzień. Szanowni Państwo, pozwólcie, że jeszcze raz przywitam serdecznie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.